Oni wiedzą, że Niadiś to jest legendarne duo. Trzecia w nocy, Katowice, my latamy bokiem furą. Jak wchodzimy dwóch na traka, ty już wiesz, to ma ten urok. Bo jak tego nie rozumiesz, no to wypierdalaj ruro. Ale Adiś to jest legendarne duo. Dwa sery w robocie, dla nas studio to biuro. Mam notatnik, Majka, to jest mój kurort. Nasze traki nigdy speakersów nie mulą. Ja wiem, jak to pisać, każdy wers to trafi.
Wiem, jak przyprawić każdy wers to wasabi.
Wiem, że ja ciapak, mówią mi, że z Abu Dhabi.
To zróbmy kurwa money jak te typy z Abu Dhabi.
Mam hard, kartę, grafę, procek, tworzę cały setup. Jak, jak chcesz zobaczyć pełną kompozycję, otwórz plecak. I nie widzę żadnych przeszkód, ponoć miałem skończyć świeć, jakbyś zobaczył tego, co to mówił. Ha, straszna beka.
Jebać zany, jebać opiotę, przeklęte okulary. Jestem taki odpalony, nie chcesz dymu, nie chcesz pary. Jestem hot, czuję moc, mam te dreszcze nie do